A witam w dzisiejszym odcinku, jestem Sajmonx czterysta cztery, ze mną jest! Ze mną jest! Ze mną jest!
Lejki!
Hania! Dobra.
A, ja, okej.
I generalnie wygenerowałem sobie do tej, do tego challenge'u, bo to jest challenge, że y, y, Minecraft na różnych perspektywach. Perspektywa taka, taka, taka i zwykła, nie? I po pięć minut na każdej perspektywie. Z- zaczniemy od, y, y, od, ta, od takiej, najtrudniejszej.
Łatwiej. Ujemy.
Potem będę, będą coraz łatwiejsze. Potem sobie może z tego, co nazbieramy, stoczymy walkę z czymś.
Mm.
No nie wiem, no dobra, możemy uznać, że tak. Ale na razie jest pierwsza i najtrudniejsza perspektywa. O! Dobra. Z- Wzięliśmy sobie jakieś rzeczy na tej perspektywie. W ogóle to, że otwarliśmy skrzynkę na tej perspektywie, jest czymś takim trochę wow. W ogóle dałem sobie seeda na wyspę grzybową. E, skrzynkę próbuję zebrać. Raczej zbieranie nie jest mocną stroną tego. Trzeba najechać na coś, na tą skrzynkę przykładowo. No dobra, to może olać skrzynkę. Tam są jakieś drzewa, tutaj są grzyby, grzyby się nam raczej przydadzą. To jest jakiś taki automatyczny seed do generowania koło wyspy grzybowej wielkiej. Więc takie coś. Jakbyście chcieli tego seeda, to ja wam go podam. To jest jakiś automatyczny ten. Dobra. Idziemy sobie tu w tą stronę, płyniemy. Niestety nie mogę zobaczyć, jak daleko jeszcze. No bo na takiej perspektywie się nie da. W ogóle muszę zobaczyć, żeby mi się czas liczył.
Patrz! Z delfinem pływasz!
Dobra. Dobra, czekaj, muszę do góry płynąć, bo się uduszę.
Pa, płyniecie razem!
Dobra, e, czekajcie. O, dobra.
On się chyba lubi.
E, żeby było dwadzieścia siedem, jak zaczęliśmy challenge, czyli trzydzieści dwa, jak będziemy zmieniali perspektywę na już trochę łatwiejszą. Więc dobra.
To jest chyba najtrudniejsze.
To jest najtrudniejsze, tak, zaczynamy od najtrudniejszej, potem średnio, nie wiem dlaczego oni chcą za mną płynąć, ale o, olewam to, dobra.
Pa, ten delfin chce jest straszny. Ej, chyba myślał, że ty jesteś z nimi.
O nie, o nie, dobra, o, dobra, mamy to jakoś, weszliśmy tutaj. I generalnie na pierwszej perspektywie myślę, że ogarnę jakieś podstawowe rzeczy. Na drugiej chcia-, idę do kopalni. A na... Ej, ja mogę chodzić do tyłu, to jest rozkmina niezła. Mogę chodzić do tyłu.
Ej, Szymon, takie, Szymon, tak jak chodzisz teraz, to to na pewno nie jest urokliwy styl.
Dobra, drewna mi nie jest... Dobra, to nie jest zbyt... To, to, to nie, nie, nie zbyt się tutaj da grać. Może pójdziemy sobie w te góry i tam zdobędziemy jakieś chociaż kamienne rzeczy. Zdobyć kamienne rzeczy na, na takiej kamerze jest łatwo czy trudno? Nie wiem.
No,
Raczej chyba bym stawiał na trudno, bo na... W Minecrafcie się da grać no na dwóch perspektywach. Na tej się nie da grać. Na tej drugiej się w miarę da, ale najłatwiej się da grać na tej zwykłej, podstawowej perspektywie. Więc dobra. Dobra. I patrzymy sobie jak daleko. Oj, daleko, dobra. Więc idziemy sobie. O, to jest żółw nawet. Nie wiem, czy po prostu bossem, jaki nie będziemy musieli pokonać, nie będzie żółw po prostu. Nie wiem, czy to jest chyba wszystko, co stać nas na tej perspektywie. Dobra. Dobra.
Czy żółw cię atakuje?
Nie, żółw nie będzie cię nawet atakował.
Czy one nadal ze sobą płyną?
Aj, muszę wejść teraz. Ech. O, dobra, chyba, chyba jestem, dobra. Nie, zaś wpadłem do wody. Ta perspektywa jest taka ciężka. Dobra, tam jest kamień. Będziemy potrzebowali wydobyć kamienne narzędzia. Tak, challenge na tej perspektywie to, wydoby- to zrobienie kamiennych narzędzi. Mm. Ah. Ale nie, o nie, tak. W sensie jakby grać w Minecrafta od początku na takich perspektywach, to by to nie było... Eee. Czy kurde, na serio ja zginę? Eee.
Przeklnął.
O kurde. O nie. Czekajcie, sorry za to, ale ja bym zginął. Muszę na chwilę dać zwykłą perspektywę. Po prostu nie chcę ginąć tutaj.
O takie prosto oszukiwać.
Nie oszukuję, Hania.
Nie pewno?
Na pewno.
Ja święci.
O, mam pierwszego cobblestone'a.
Cobblestone.
Drugiego cobblestone'a. Trzeciego cobblestone'a.
Napiszcie w komentarzu, czy Lejdusia nie jest najsłodsza.
Dobra, coś kopiemy.
Jak sobie śpi.
Kopiemy. Kopiemy. Dobra, kopiemy, kopiemy, kopiemy. I... Dobra. Robimy sobie teraz crafting table. Dobra. Robimy sobie z tego, co żeśmy wydobyli na razie crafting table. Teraz musimy go postawić, go użyć od razu. O, jest! Daliśmy radę. Kilof sobie robimy. Miecz. I nam się skończyło. Skończył nam się kamień. To teraz spróbujemy zebrać ten crafting table, bo nam się jeszcze może przydać w sumie. Teraz musimy iść i jakoś to zrobić. Bo tutaj jakoś... O, tego dirta. Chciałbym ze- zebrać coś, żeby tego crafting table'a zrobić. Uch.
O! Zrobiłem to? O, zrobiłem to. Mam ten crafting table, dobra. Teraz musimy sobie stąd wyjść. Tak, o, o tak, na chillu. Zabić krówkę niestety, bo musimy mieć co jeść. Więc walka z krową teraz. Pierwsza, Ania, walka jaka tutaj jest, to z krową.
O, tak. <laughs> Wiesz, Szymon,
Będzie ciężka.
ciężko?
O kurde. Nie, nie dałem rady. Nie, nie dam rady chyba walczyć z krową.
Za twardy zawodnik.
Zbyt twardy zawodnik. Czekajcie, zobaczę, ile mam czasu. trzydzieści trzy, dobra! Mogę przełączyć perspektywę na... Nie, nie, nie na taką. Na taką perspektywę. Na taką, Hania, perspektywę. Myślisz, że z tą perspektywą będzie łatwiej?
Nie.
Ja myślę, że z tą będzie trochę łatwiej, co najmniej trochę.
A tak, trochę łatwiej.
Może nie jest jakaś mega łatwa, ale nie jest też jakaś mega trudna. Więc z tą perspektywą chciałbym wydobyć żelazo na pewno. Z ostatnią perspektywą to nie wiem. Z ostatnią perspektywą to już takie najbardziej rzeczy, które potrze- będą potrzebowały tego jakiegoś wysiłku. Bo nie ma tutaj jaskiń. O, są tam jaskinie. O, przepraszam, niestety muszę, e, nie mogę odebrać. Skrzelo. Dobra.
Był skrzelo?
Mhm. Czekaj, nie.
Polecasz jakiś kanał?
Nie.
Nie polecasz?
No, czekajcie, muszę stąd wyjść. Hania, nie przeszkadzaj chwilkę. Ja coś robię. Ty możesz się wtrącać, to jest fajne, ale nie cały czas. Dobra, to z poczty głosowej tym razem. Dobra, muszę. Potem odbiorę. O, żelazo! Tak się, Ania, wydobywa żelazo. Będziemy musieli zawalczyć potem z jakimś bossem. Nie wiem, czy jakimś strasznie ciężkim, raczej nie. Ale będzie to jakiś boss musiał być. Ej, diaksy byłyby superowe na perspektywach takich. Ostatnia perspektywa będzie tylko do walki. Może tą perspektywę sobie tak na dziesięć minut damy. O, to będzie chyba najlepiej. Eee. O nie, lawa. Lawa na perspektywach jest jedną z najgorszych. I zombie, dobra. Druga perspektywa, drugi boss. Tym razem jest to zombie. Chyba zombie będzie odpowiednią, odpowiednim bossem na tą perspektywę.
Żeby nie był zbyt mocnym. Kurde, no. Tam jest spawner zombie. Nie, to jest najgorzej, najgorzej. Dobra, idę. Musimy wydobyć żelazo. Znaczy diamentów tutaj nie zdobędziemy, ale żelazo by się przydało. O nie, nie, nie. Myślę, że ta perspektywa będzie nawet do walki z bossem. O, nie, nie, lawa, lawa. O nie. Tak, w takich... Hania, nie przedrzeźniaj mnie, złośliwcu.
Nie, ty nie będziesz siedział. To zrobiłem specjalnie.
Dobra. Żeby nie, żeby mnie wkurzyć.
Dla efektu wow.
Dobra, da, da, damy sobie chyba dzień po prostu, bo będzie zła widoczność. Czas, dzień, dobra. To? Kopiemy? Dobra. I mamy tak, mamy, mamy na piec, mamy chyba na przetopienie czegoś. Creeper, nie. Ech, dobra, nie, daliśmy radę, pokonaliśmy creepera. Na takiej perspektywie to jest najtrudniejsze normalnie. Chyba najtrudniejsze od tego naszego. Jakby to połączyć jeszcze robić na takiej perspektywie, to survival, gdzie na chwilę nie odradzają życia. Już bym miał trzy serduszka. Dobra. E, te, teraz robimy sobie taką, możemy powiedzieć, bazę postojową. Bo jeżeli chcecie seeda takiego, no to wam udostępnię. Więc dobra. Musimy sobie postawić crafting. Nie, nie! Przez pomyłkę mi się włączyła taka perspektywa. Normalna, dobra. Robimy sobie piecyk. Do piecyka sobie wkładamy drewno. Przepalamy też szesnaście żelaza. I musimy też jakieś jedzenie skądś wytrzasnąć, bo mamy ryby i surowe łososie. Więc musimy zrobić jakieś wielkie polowanie tutaj, bo, bo nam się jedzenie kończy generalnie i zjadłem całe jedzenie, jakie miałem z tej skrzynki początkowej. O nie, jakiś tutaj parkour normalnie. O, mam jedzenie. Trochę jedzenia. No dobra. Zacząłem sobie, nie wiem, z jaką walkę, może z Ghastem? No nie wiem, czy z Ghastem. Z Ghastem? Nie, może nie z Ghastem, ale z jakimś netherowym bossem. Bo z dwoma netherowymi bossami, może nie bossami, ale, ale z czymś takim jakimś, co, żeby nie było ani za łatwo, ani zbyt ciężko. O nie, myślałem, że go pokonam, ale na tej perspektywie nie. Chodź tu, świnko, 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 chodź, chodź do Szymka, nic ci nie zrobię. Mus-, muszę mieć coś, co-, coś do jedzenia. Chodź, świnko, chodź, chodź, chodź. Dobra, mamy ją. Musimy coś zjeść teraz. Surowe mięso, jakie nazbierałem. Dobra.
Ech, nie wierzę, że kiedyś w Minecrafcie będę jeść surowe mięso. Ale... No cóż. Tak to już jest. Może jednak spróbuję sobie jeszcze wykopać trochę żelaza. E, sorry, że tu nic nie widzicie, ale... A, ja też tu słabo widzę. Dobra. Idę sobie tutaj. Nie, to tutaj nie idę. O, może trochę węgla. Mam nadzieję, że to się przytopi na tym węglu. Tutaj jest lawa generalnie i tam jest chyba spawner. Tak, tam jest spawner na stówę. Po to zrobimy sobie... O nie, boss, ciężki boss. Tak, tu, tu są spawnery na pewno. Takie generowanie się jest niemożliwe. Kurde. Dropła mi się jakaś zbrojka? Nie, no nie, Szymon, nie dropnie ci się zbrojka, nie. Bo po co, po co? Żeś mógł łat- łatwiej pokonać bossa? Nie, Szymon, nie dropnie ci się zbroja. A, wkurzające perspektywy. Dobra.
Że, a nie jesteś już, już chyba pięć minut minęło.
Wychodzimy. No dziesięć robimy z tą perspektywą, bo jest prostsza. A ja z ostatnią zrobię tyle, żeby pokonać bossa. O, mam szesnaście żelaza. Przepalimy sobie jeszcze trzy. Musimy jakiś węgiel zdobyć. Sobie zrobimy teraz jakieś rzeczy i walczymy. To będzie chyba płomyk. Wiecie, nie, nie, płomyk, czy po prostu ten, y, w sumie nie pamiętam, jak to się po angielsku nazywało. Będziemy z nim walczyć z takim świecącym, nie, nie świecącym, z takim ognistym gościem. Będziemy z nim walczyli i chyba jeszcze z Magma Cube'em po prostu. No chyba dwa naraz będą ok. Myślę, że nie, że tak. Jak będzie za prosto, to sobie jeszcze może z Pigmanem. O. Takie potrójne combo. Myślę, że będzie ok. Dobra, tyle nam starczy. Dobra. Dobra, hopa, hopa. Przy pierwszej perspektywie nie da się grać. Na tej gra się ciężko, ale się da grać. Trzy żelaza. Dorzucam te piętnaście i sobie jeszcze żar, ża, żarełko przepalimy. I z tych dziewiętnastu musimy zrobić jak naj-, rzeczy, żeby nam się jak najbardziej przydały. Myślę, że najbardziej przyda nam się miecz, no bo jednak walczymy. Przyda, przyda, przydałaby się nam w sumie tarcza, bo tarcza się robi tylko z jednego żelaza, więc yy, zrobienie jej nie byłoby złym pomysłem. Dobra, i teraz jakaś zbrojka.
I ile nam zostało? Osiem? Nie, dobra. Jakoś gacie. Czekajcie. Może zrobimy gacie. Zostaje nam wtedy dziewięć. Czyli zrobimy, czekajcie. Gacie. Zrobimy. Zrobimy hełm i buty. Gacie, hełm i buty. No dobra. Czyli mam praktycznie większość zbrojki i miecz. Więc nie wiem, czy jest tak źle szczególnie. To jest na pewno lepiej niż, yy, niż było przez trzy odcinki hardcora. Nie, ale czy to jest do-, dobrze? To nie wiem w sumie. Przepalimy sobie jeszcze to żarełko. Będziemy sobie walczyli z bossem. Dobra, jeszcze sobie te... O, dobra, mamy ją. Mamy ją, mamy ją. Dobra. Jeszcze jednego. Hopa, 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 hopa. Musimy sobie jeszcze żarełko przepalić. Wezmę sobie jajka spawnujące z kreatywnego, żeby, żeby zespawnować bossa. Tak będziemy z nim walczyli w hełmie, butach i gaciach i z mieczem. Więc dobra. Ma, mamy chyba już końcówkę. Ja sobie sz-, szybko wchodzę po te jajka na kreatywny. Tym teraz cięcie, no dobra. Dobra, widzimy się po cięciu, kiedy już z-, zdobyłem te jajka i będę teraz sobie z nimi walczył. Może sobie życie na maksa dam, albo w sumie po co. Stawiam raz, dwa, trzy. O nie, ten się rzucił od razu. To będzie chyba najcięższy boss. O nie, dobra. Jeszcze nie mam pełnego życia na dodatek. Płomyk mnie chyba nie zauważył. O nie, zauważył mnie. Nie zauważył.
To miała być seria ze mną?
Ehm, mogła być, ale cię do niczego nie zmuszam. Dobra, trochę za łatwo było. Więc sobie jeszcze zrobimy po jeszcze jedno cięcie i zrobimy sobie yy, tego niszczyciela. To będzie mocne, dobra. Dobra, etap pierwszy pokonany. Teraz przechodzimy sobie do etapu drugiego, czyli grabieżca i niszczyciel.
O kurde, nie, to jest mocny etap. Ej, oni się biją nawzajem chyba. Oni się strzelają. Czekaj, tego pier- pierwszego pokonamy. Nie! Spawn pointa zapomniałem ustawić. Nie, nie, błagam, nie zabijajcie mnie. Muszę sobie spawn pointa ustawić. Dobra, tutaj sobie ustawię spawn pointa. O nie, on tu strzałami wali. Dobra, czekajcie się. Jak w Fortnite zabuduję. I czekajcie. Czekaj, czy ten world spawn działa. Y nie, nie działa. Dobra, poległem. W ogóle zacząłem ze złej perspektywy. Dobra, mniejsza. Poległem trochę. Trochę bardzo. Seeda dostaniecie. Dokładnie dostaniecie go teraz, jeżeli chyba znam na to komendę. Ja chyba znam. C... To jest chyba C... I... It? Seed? Nie, ja... Y, y, Seeda wam pokażę y, w opisie. To jest takie biomy różne, y, więc Seeda wam pokażę w opisie. W ogóle zobaczcie, jaki to jest ten duży biom grzybowy. A on jest kozacki. Mega kozak, bo jeżeli... To jeszcze takie coś idealne do zrobienia tutaj domku byłoby taki na palach. Superowy jest ten seed, ja wam go polecam i wam go prześlę. On się nazywa chyba Wyspa Grzybowa, jest w domyślnych, bo ja go wziąłem z domyślnych. Ale, ale chyba na kompie nie ma domyślnych, więc wam to dam. Ale to wygląda kozacko. Więc po prostu nie, jeszcze tutaj takie wydwy. Nie, no po prostu muszę zwiedzić ten biom. A już w sumie na kreatywnym, bo co mi szkodzi. Mode jeden. I to wygląda superowo. Ten biom jest superowy.
Jesteś na Wyspie Grzybowej?
Tak, ale tak dużej wyspy grzybowej jeszcze nie widziałem w życiu. Zwykle te wyspy grzybowe były strasznie małe. Jakie widziałem, że były tam dosłownie trzy grzyby i tyle.
Na PlayStation trzy.
Normalnie superowe. Gdybym mógł zmienić lokalizację mojej wioski, to właśnie chciałem, żeby znajdowała się na takim biomie grzybowym.
Ale możesz chyba wziąć z kartownego.
Co?
No, grzyby.
Gdzie je dać?
No i tam dać.
Gdzie?
No tam.
Na moim świat? Co ty, Hania, gadasz? Przecież nie można korzystać z kreatywnego. Dobra, a ja kończymy ten odcinek. Na razie, pa.